No i tak, karawaningowcy, jesteśmy już w Sandomierzu. Grzeje niesamowicie, jest ponad 30 stopni ciepła. Idziemy gdzieś się schłodzić na miasto, a później jedziemy na dziką miejscówkę. No to sōm my kaj, Mysza?
Sandomierzu.
Na rynku. Ratusz sandomierski, a je to na pewno ratusz?
Tak, bo nie ma krzyża.
Nie ma krzyża. Tyś je jakoś zmęczōnŏ. Chcesz zdjęcie?
Chodź do cienia.
A musieli my tu wleźć normalnie po 1000 schodach do góry. Masakra. Odrowąż herb, widzisz? Ale ludzi masa.
O!
Fajnie? Chcesz sobie siąść dupką na coś zimnego?
Na co? Na kapsułę czasu?
Nie, no może na przykład na betony. Ochłodzisz se dupka.
Na to?
Na to. Tu je mniej ludzi.
Jednak to nie tu, nie ma Sukiennic.
Jak nie? Jak to jest ratusz?
No jest to ratusz.
Można przebiegać w kostium historycznym. To jest zbrojownia.
Powiem ci, na filmie najciekawsza będzie twoja dupka. Może w drugą stronę, Aga, tu nic nie ma, to do rzeki pójdziemy znowu. Lepiej tam iść, tam są zabytki.
Dobrze. Bo już moja
Na razie tu grają, wiesz?
Ale się będzie coś działo.
Będzie się coś działo.
Tak.
Ciekawe co. To trzeba tu sfilmować. No to pospacerujemy sobie teraz trochę uliczkami Sandomierza.
Szukamy ojca Mateusza.
Szukamy ojca Mateusza. No, przed chwilą żeśmy oglądali tańce średniowieczne.
I jak ci się te tańce podobały?
Bardzo fajne. Ja lubię każde tańce.
Ty lubisz każde tańce, bo ty lubisz dużo ruchu.
Tak, lubię tańczyć.
Aha, no dobra.
To jest takie, tobie też się takie podoba, te ruskie, te chodzone. To podobne,
ale to nie te, Kazaczuk, o, te fajne.
Nie. To, Co mi puszczałeś.
nie?
Pamiętasz? Te ruskie, co tak tańczyli tymi nogami. Tego, ale to nie jest foxtrot, tylko quick, no, Odessa.
Odessa, grupa Taneczna Odessa.
No.
To było oni fajnie.
Quick dance albo foxtrot, coś takiego.
A wszystko tańczyli. Od rock'n'rolla po foxtrota. I to było fajne.
No. To oni też tak tańczyli, podobnie nogami zamiatali.
O.
Tylko wolniej.
Idziemy w stronę wieży. Może wieża też jest za darmo. Bo my, Janusze karawaningu, zwiedzamy wszystko, co jest za darmo, maksymalnie do 15 zł. I ani grosza więcej. No i tak jak wszędzie lody, sklepy z pamiątkami, Grajkowie.
Ale tu masz tego.
O, Akrobata.
Akrobatę. I na skoczek.
O.
O, i masz akordeon.
Tylko jakoś dziwno tyczka to mu, jak wiosło wygląda. To ktoś na pewno jest. A na wieży są ludzie. No i teraz wejście na wieżę, na Bramę Opatowską kosztuje 8 zł dla dorosłego, 5 zł dla dzieciaka.
6.
6? A, to teraz tu. Szwedzi wysadzili zamek.
Też wysadzili. Masz, o,
No, jesteśmy na zamku w Sandomierzu. Jakieś koncerty.
Kto nie ma karteczki, a bardzo
Idź sprawdź, jakie jest ceny biletu.
Dziewczyny? Okej. Tu jest Andrzej. Andrzeju, jaki
karteczki?
Za chwilę zaczniemy. Tutaj usiądę. Proszę. Halo, halo. O, wspaniały mikrofon.
No i jak zwykle muzeum nieczynne. Kochani, kolejna miejscówka nad samiutką Wisłą. Tak? Nad samiutką Wisłą z widokiem na Sandomierz. Zobaczcie sobie. Śpimy. Bardzo prosto tu trafić, bo po prostu zjeżdżacie z tego mostu i kierujecie się za wędkarzami i bez problemu trafiacie. Cisza, spokój. Porozmawialiśmy z wędkarzami. Masa kamperów się też tu zatrzymuje, przeważnie w weekendy. Polecam. No i kochani, taki widok mamy o 22 na Sandomierz z miejscówki, w której jesteśmy. Pięknie, ładnie podświetlone wszystko. Powiem wam, że śpimy nad samą Wisłą i jest naprawdę bajerancko. Muszę tutaj nagrywać z lampą, bo inaczej się nie da. Tutaj moja ukochana, wspaniała, cudowna żoneczka wypieprzyła schodek. <laughs> Ale wybaczymy jej, bo ona nosi okulary i słabo widzi. Stwierdziła, że mi się Sandomierz nie podoba. Witam was w kolejnym dniu. Idziemy zwiedzać winnicę Świętego Jakuba, założoną przez ojców dominikanów w Sandomierzu, z najstarszymi tradycjami winiarskimi. W 2012 roku była tak jakby rekultywowana. Tam można wejść do krypty? Zwiedzamy kościół Świętego Jakuba przy winnicy. Za chwilę będziemy wchodzić do krypty. Za zwiedzanie kościoła się nic nie płaci, za wejście do krypty też się nic nie płaci.
Sakowa księżniczki Adelajdy Domiceli, córki księcia Kazimierza Sprawiedliwego. Ona to ufundowała. Drzewa, z jednego kawałka drzewa dębowego.
Schodzimy teraz do krypty. Co? Krypta znajduje się pod jedną z naw bocznych. Tu pochowani są bracia męczennicy dominikańscy. A tu jest ich sarkofag, gdzie są złożone wszystkie ich szczątki. Płyty nagrobne. I teraz tak, zwiedzanie winnicy wygląda w ten sposób, że codziennie o godzinie 14 jest zbiórka przy winnicy dla wszystkich chcących zwiedzić tą winnicę. Ceny wam podamy później, bo z tego, co na razie czytaliśmy na stronie winnicy, koszt zwiedzania to jest 2 złote, ale być może będzie to inna kwota. Nie wiadomo, kiedy to tam było umieszczane. Więc...
Ale dali ci bilety jakieś?
Nie, tu mi powiedziała, że tu trzeba czekać przy winnicy.
Że ona nie sprzedaje.
Nie.
Odnośnie jeszcze informacji tej winnicy Świętego Jakuba, to sprawa wygląda tak, że możecie tu przyjechać.
14 zł. A całe wino 70.
No to słyszeliście, jakie ceny są wina. 70 zł za butelka, 14 zł za kieliszek. I co jeszcze? Możecie tu sobie za darmo zaparkować. Z tego, co wiem, kupując flaszkę wina, to możecie sobie tu zostać na noc. Parking jest zamykany o godzinie 19:30 i otwierany dopiero o 8 rano. To jest widok na winnicę. Zaraz za zamkiem. Łatwo trafić. Po wizycie w winnicy nie nagrałem, <laughs> powiem wam szczerze, nic, bo ojciec, który nas po winnicy oprowadzał, tak ciekawie opowiadał, że po prostu wypadło mi to z głowy, a ponieważ ja też mam taką swoją przydomową małą winniczkę, chciałem pochłonąć jak najwięcej informacji na temat hodowli winogron, gatunków, które na jakie wina. Teraz siedzimy i degustujemy sobie tutaj wino. Takie porcje degustacyjne są po 5 zł. To są wina właśnie wyprodukowane tu w tej winnicy. Butelka wina kosztuje w granicach 80 zł, ale wierzcie mi, że warto dać. Polecam wam te wina i nie są to wina takie jak w sklepach, to jest bez żadnych siarczynów, siarek, jakichś dziwnych dodatków. To jest prawdziwe, naprawdę zarąbiście dobre wino. Bo czy to białe, czy to czerwone, z odpowiednią kwasowością, garbnikami i naprawdę ja jestem zadowolony. No nie możemy go więcej wypić, a chciałoby się, dlatego że jedziemy znowu samochodem. Ale polecam wam naprawdę tą winnicę odwiedzić. Ona jest praktycznie w centrum Sandomierza, niedaleko zamku. Ojciec, który oprowadza, naprawdę ma ogromną wiedzę, którą potrafi przekazać. Bardzo ciekawie opowiada. Odwiedźcie ich, pozdrówcie od nas, jak będziecie. O, tu jedziecie od Świętego Jakuba, od winnicy prosto do góry. I tutaj jest na rogu kościół z wieżą czy z dzwonnicą. I naprzeciwko jest cmentarz. I na cmentarzu macie miejską wodę zdatną do picia. Możecie sobie do kampera nabrać i ruszać w dalszą podróż. Myśmy właśnie to zrobili.